Basen na Miedzyniu powinien nazywać się Koloria.
Moim zdaniem ten basen powinien się nazywać Mądra Flądra. Mądra od szkoły, a flądra od pływania.
Uważam, że basen na Miedzyniu powinien nazywać się Lazurowa Laguna.
Na ten basen czekało tylu, tylu e, mieszkańców dzielnicy. W końcu się doczekaliśmy. Cieszę się, że on e, powstaje i jak się będzie nazywał, to oczywiście e, w dalszej kolejności wyjdzie na jaw.
Znajdujemy się na budowie basenu przy ulicy Pijarów cztery w Bydgoszczy. Generalnym wykonawcą na tej budowie to jest firma Alstal Grupa Budowlana z Bydgoszczy. Obecnie trwają prace końcowe związane z wykonaniem stanu surowego budynku, a także rozpoczynamy również roboty związane z wykonaniem elewacji budynku oraz pokrycia dachowego. W środku także prowadzimy pierwsze roboty instalacyjne. Na dzień dzisiejszy Prace przebiegają pomyślnie, zgodnie z harmonogramem. Planowany termin zakończenia budowy jest na koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na dzień dzisiejszy nie widzimy żadnych przesłanek, które miałyby wpłynąć na niedochowanie tego terminu.
Nasz upór spowodował, że jednak rozbudowę basenu przy ulicy Pijarów, przy szkole podstawowej numer osiemnaście został zatwierdzony przez Radę Miasta. I w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczęto budowę. Ale zanim rozpoczęto budowę, też e, trzeba było e, opracować e, koncepcję, jeśli chodzi o projektowanie szkoły. Mieliśmy tutaj no, taką koncepcję, żeby to był też park rozrywki, żeby e, ten basen na siebie też e, mógł zarabiać, żeby przynosił też korzyści, e, powiedzmy, jako środki finansowe dla e, naszego miasta. Jednak cała, cała koncepcja z ruchomym dnem, z salą fitness, to wszystko zostało okrojone.
Basenem będzie zarządzało Bydgoskie Centrum Sportu. My będziemy oczywiście korzystać z tego, z tej pływalni. Jesteśmy również połączeni architektonicznie z pływalnią. Będzie również taki prowadził tunel do szatni, gdzie będzie można się przebrać i oczywiście chłopcy i dziewczęta będą po prostu korzystać pod okiem instruktorów, którzy będą to instruktorzy zatrudnieni na tym basenie przez to Bydgoskie Centrum Sportu.
Basen będzie nosił nazwę Łabędź. Został zaprojektowany do użytku jednocześnie dla około stu dwudziestu osób. W hali basenowej będzie znajdowała się niecka basenu sportowego o długości dwudziestu pięciu metrów, zawierająca sześć torów pływackich. Głębokość basenu będzie zmienna i będzie wynosiła od metr dwadzieścia do metr osiemdziesiąt. Poza tym w hali basenowej zaprojektowano dwie wanny typu jacuzzi oraz brodzik dla dzieci najmłodszych.
To przede wszystkim ważna jest inwestycja e, dla mieszkańców tej dzielnicy, ale jak również i samych nauczycieli, którzy będą mogli wcześniej przyjść przed pracą, czy też ewentualnie po pracy skorzystać właśnie z takiego dobrodziejstwa, no, obecnego już wieku.